W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi niebezpieczny Mongoł ujęty w Warszawie, atak piłą podczas interwencji policji, potężne uderzenie w międzynarodowy narkobiznes, skandaliczne zachowanie pijanej Ukrainki. Policjanci Stołecznego Wydziału Poszukiwań i Identyfikacji Osób zatrzymali obywatela Mongolii, za którym została wystawiona czerwona nota Interpolu. 50-latek był poszukiwany przez władze Mongolii za kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą. Sprawą zajmowali się funkcjonariusze z Komendy Stołecznej Policji, którzy od pewnego czasu gromadzili informacje na temat jego możliwego miejsca pobytu. Z ustaleń wynikało, że mężczyzna ukrywa się w jednym z mieszkań na warszawskim Śródmieściu. Po wytypowaniu adresu policjanci po cichu obeszli okolice i obserwowali wejście do budynku. W pewnym momencie zauważyli mężczyznę odpowiadającego wizerunkowi osoby ściganej czerwoną notą Interpolu wystawioną przez stronę mongolską. Podczas legitymowania okazało się, że 50-latek posługuje się mongolskim paszportem oraz hiszpańską kartą pobytu, które od razu wzbudziły podejrzenia funkcjonariuszy. Dokumenty nie posiadały znaków wodnych, urzędowych pieczęci ani właściwych zabezpieczeń, a dane w nich widniejące nie figurowały w żadnym z policyjnych systemów informacyjnych. W trakcie dalszych czynności mężczyzna przyznał, jak naprawdę się nazywa. Oświadczył, że jest świadomy, iż od lat jest poszukiwany, dlatego za pośrednictwem internetu kupił podrobione dokumenty, licząc, że w ten sposób uniknie odpowiedzialności. Policjanci natychmiast go zatrzymali. Podczas przeszukania znaleźli przy nim kilka kart bankomatowych, których pochodzenia nie potrafił wiarygodnie wyjaśnić. W lokalu, z którego korzystał, mundurowi zabezpieczyli również polskie karty pobytu czasowego, które straciły już ważność, ale mogły być wykorzystywane jako kolejne fałszywe tożsamości. Zatrzymany trafił do policyjnego aresztu, skąd został doprowadzony do prokuratury w celu uruchomienia procedury ekstradycyjnej. Tak zwana czerwona nota Interpolu oznacza najwyższy poziom międzynarodowych poszukiwań. To sygnał dla służb na całym świecie, że dana osoba jest podejrzewana o poważne przestępstwa i poszukiwana jest w celu aresztowania oraz przekazania do kraju, który wystąpił z wnioskiem. Policjanci w Gdańsku zostali wezwani do dramatycznej interwencji w mieszkaniu, gdzie znajdował się mężczyzna deklarujący zamiar popełnienia samobójstwa. Sytuacja, która miała miejsce w czwartek tuż przed godziną 14, bardzo szybko przerodziła się w niebezpieczne zdarzenie, podczas którego ucierpiał zarówno funkcjonariusz, jak i sam desperat.
Na miejsce skierowano patrol policji oraz strażaków, którzy mieli pomóc w dostaniu się do zamkniętego mieszkania. Mundurowi podjęli próbę wejścia do środka, aby udzielić mężczyźnie pomocy i zapobiec tragedii. W chwili, gdy funkcjonariusze zbliżyli się do drzwi, doszło do gwałtownego ataku. Jak przekazała podinspektor Magdalena Ciska, rzecznik Komendy Miejskiej Policji w Gdańsku, mężczyzna niespodziewanie zaatakował jednego z policjantów ostrym narzędziem, tak zwaną piłą japońską. Uderzył funkcjonariusza w ramię, powodując poważną ranę. Policjant nie miał możliwości wycofania się ani zastosowania innych środków przymusu, ponieważ agresor stwarzał bezpośrednie zagrożenie dla życia i zdrowia zarówno mundurowych, jak i siebie samego. W tej sytuacji zraniony policjant był zmuszony użyć broni służbowej. Oddał strzał, raniąc napastnika. Obaj mężczyźni zostali natychmiast przetransportowani do szpitala, gdzie udzielana im jest pomoc medyczna. Stan funkcjonariusza jest stabilny i jego życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Ranny agresor pozostaje pod opieką lekarzy. Policja Pomorska potwierdziła zdarzenie również w komunikacie opublikowanym na platformie X, informując jedynie, że funkcjonariusze interweniowali wobec mężczyzny, który próbował targnąć się na swoje życie. Służby nie ujawniają na razie dodatkowych szczegółów dotyczących przebiegu interwencji ani stanu zdrowia napastnika. Kierująca Volkswagenem obywatelka Ukrainy będzie odpowiadać za dwa poważne przestępstwa. Najpierw wsiadła za kierownicę mimo wypitego alkoholu, a chwilę później, próbując uniknąć konsekwencji, zaproponowała policjantom łapówkę w wysokości 1000 euro. Do zdarzenia doszło w sobotni wieczór przy ulicy Bojkowskiej. Policjanci ruchu drogowego otrzymali zgłoszenie o samochodzie znajdującym się w rowie. Po dotarciu na miejsce zastali Volkswagena oraz dwie osoby, obywatelkę Ukrainy i obywatela Mołdawii. Oboje byli wyraźnie nietrzeźwi i żadne z nich nie chciało przyznać się do kierowania pojazdem. Podczas pierwszych czynności ustalono, że kobieta nie ma uprawnień do prowadzenia samochodu. W końcu przyznała, że to ona siedziała za kierownicą i straciła panowanie nad autem, co doprowadziło do wypadnięcia z drogi. Jednak jej zachowanie stało się jeszcze poważniejszym problemem. W pewnym momencie kobieta zwróciła się do policjantów z propozycją wręczenia 1000 euro w zamian za odstąpienie od czynności służbowych. Zależało jej również na rozmowie z funkcjonariuszem najstarszym służbą, licząc, że ten ulegnie korupcyjnej propozycji. Policjanci natychmiast ją zatrzymali. Podejrzana usłyszała zarzut korupcyjny z artykułu 229 Kodeksu Karnego, za co grozi kara do 8 lat pozbawienia wolności. Odpowie także za jazdę w stanie nietrzeźwości oraz prowadzenie pojazdu bez wymaganych uprawnień.
Policjanci z katowickiego Wydziału do Walki z Przestępczością Narkotykową wspólnie ze Śląskim Oddziałem Straży Granicznej i pod nadzorem Prokuratury Okręgowej w Gliwicach rozbili jedną z największych grup zajmujących się przemytem marihuany do Polski. Śledczy ustalili, że gang sprowadzał narkotyki ze Stanów Zjednoczonych, przerzucał je przez Czechy, a następnie wprowadzał na rynek województwa śląskiego. W sprawie zatrzymano 9 osób i udowodniono im obrót 120 kg marihuany. Informacje o grupie pojawiły się podczas pracy operacyjnej katowickich policjantów. Narkotyki trafiały do Europy w paczkach nadawanych z USA, a w Czechach były przejmowane przez członków grupy i przewożone do Polski samochodami lub busami. W działania włączyli się również czescy funkcjonariusze z Departamentu do Zwalczania Przestępczości Narkotykowej, którzy prowadzili równoległe postępowanie i przekazywali polskim służbom dane dotyczące kanałów przerzutowych. Gang działał według wyraźnego podziału ról. Na czele stał 34-letni mężczyzna, który koordynował odbiór przesyłek, transport przez granicę i ich dalszą dystrybucję. Pozostali członkowie odpowiadali za odbiór paczek, przewóz i sprzedaż marihuany kolejnym osobom na Śląsku. Pierwsze uderzenie w grupę nastąpiło w grudniu, kiedy strażnicy graniczni z lotniska w Pyrzowicach przechwycili paczkę zawierającą 2,5 kg marihuany. Odbierający ją 25-latek został zatrzymany na gorącym uczynku. W następnych miesiącach funkcjonariusze sukcesywnie namierzali kolejnych kurierów i magazynierów gangu. W styczniu policjanci zatrzymali lidera grupy oraz jego współpracownika. W jednym z mieszkań funkcjonariusze znaleźli 5 kg marihuany oraz dokumentację finansową dotyczącą obrotu narkotykami. We wrześniu w ręce mundurowych wpadł główny kurier, a w październiku zatrzymano dwie kobiety odpowiedzialne kolejno za pranie pieniędzy oraz utrudnianie śledztwa. Ostatnia realizacja miała miejsce 3 listopada, gdy zatrzymano trzech kolejnych kurierów i osoby wprowadzające narkotyki do obrotu. Łącznie zatrzymano 9 osób, 7 mężczyzn i 2 kobiety. Zabezpieczono narkotyki, telefony, dokumenty rozliczeniowe oraz gotówkę pochodzącą z przestępstwa. Wszyscy zatrzymani usłyszeli zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, z czego jedna osoba odpowiada za jej kierowanie. 3 osoby usłyszały też zarzuty przemytu wewnątrzwspólnotowego oraz spoza Unii Europejskiej, a 5 członków grupy zarzuty wprowadzania do obrotu znacznych ilości marihuany. Jedna z kobiet odpowie za pranie pieniędzy, a druga za utrudnianie postępowania karnego. 4 podejrzanych trafiło do tymczasowego aresztu. Wobec pozostałych zastosowano nieizolacyjne środki zapobiegawcze. Prokuratura ustaliła, że gang wprowadził na rynek około 120 kg marihuany. Za udział w zorganizowanej grupie przestępczej grozi kara do 8 lat więzienia, za kierowanie grupą do 15 lat. Natomiast za przemyt znacznych ilości narkotyków kara może sięgnąć 20 lat pozbawienia wolności.
Pokrzywdzony obywatel Kolumbii zgłosił bytowskiej policji, że podczas sprzedaży swojego samochodu padł ofiarą sprytnego i dobrze zaplanowanego oszustwa. Do mężczyzny zgłosiło się dwóch zainteresowanych kupców, którzy najpierw poprosili o jazdę próbną, a następnie, sprawiając wrażenie zdecydowanych, spisali umowę i przekazali sprzedającemu całą kwotę w gotówce. Sprzedający dopiero przy próbie wpłaty pieniędzy na konto zauważył, że coś jest nie tak. Banknoty wyglądały jak polskie stuzłotówki, jednak posiadały wyraźne oznaczenie suwenir. To drukowane imitacje używane do nauki lub jako rekwizyty, które nie mają żadnej wartości. Zawiadomieni policjanci natychmiast rozpoczęli poszukiwania zarówno oszustów, jak i sprzedanego auta. Kryminalni z Bytowa szybko ustalili, gdzie może znajdować się pojazd i namierzyli go na terenie powiatu słupskiego. Chwilę później zatrzymano dwóch podejrzanych w wieku 23 i 25 lat. Zebrane dowody jednoznacznie wskazują, że obaj mężczyźni świadomie zapłacili fałszywymi banknotami, aby wejść w posiadanie samochodu. Podejrzani usłyszą zarzut oszustwa, za który grozi kara do 8 lat pozbawienia wolności. Policja apeluje o zachowanie szczególnej ostrożności przy transakcjach gotówkowych, zwłaszcza przy sprzedaży pojazdów. Każdą przekazywaną kwotę warto dokładnie sprawdzić, zanim dojdzie do finalizacji umowy. Policjanci ze Specjalnego Zespołu Poszukiwań Celowych Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach, wspierani przez kryminalnych z Zabrza, zatrzymali 31-letniego Marcina C., który od miesięcy ukrywał się przed wymiarem sprawiedliwości. Mężczyzna był poszukiwany dwoma listami gończymi, a w chwili interwencji próbował za wszelką cenę uniknąć zatrzymania, doprowadzając do dramatycznego pościgu ulicami miasta. Sytuacja rozpoczęła się na początku listopada, kiedy patrol z komisariatu 5 Policji w Zabrzu zauważył samochód, w którym siedział ścigany 31-latek. Policjanci wydali polecenie zatrzymania pojazdu, jednak kierowca natychmiast rzucił się do ucieczki. Podczas pościgu uderzył w radiowóz oraz potrącił jednego z funkcjonariuszy. Na szczęście obrażenia policjanta okazały się niegroźne, natomiast poszukiwany zdołał zbiec. Śląscy łowcy głów podjęli intensywne działania i już kilkanaście godzin później ustalili, gdzie mężczyzna może się ukrywać. Namierzono go w jednym z mieszkań na terenie Zabrza. Gdy funkcjonariusze weszli do lokalu, okazało się, że 31-latek schował się wewnątrz wersalki, licząc, że uniknie zatrzymania. Policjanci szybko go ujawnili i obezwładnili. Marcin C. od dawna był poszukiwany dwoma listami gończymi. Sąd Okręgowy w Gliwicach skazał go na 3 lata pozbawienia wolności za udział w zorganizowanej grupie przestępczej i wprowadzenie do obrotu znacznej ilości narkotyków.
Drugi list wydał Sąd Rejonowy w Zabrzu, który zasądził 4 lata więzienia za spowodowanie średniego uszczerbku na zdrowiu. Zanim jednak trafił do celi, usłyszał kolejne zarzuty czynnej napaści na policjanta, uszkodzenia radiowozu oraz posiadania narkotyków, które znaleziono przy nim podczas zatrzymania. Łącznie grozi mu kara nawet wyższa niż wcześniejsze 7 lat pozbawienia wolności. Funkcjonariusze z Wydziału Kryminalnego Komendy Miejskiej Policji w Jeleniej Górze oraz policjanci z Komisariatu II błyskawicznie zatrzymali 36-letniego mieszkańca powiatu karkonoskiego, podejrzanego o stworzenie i odpalenie prymitywnego ładunku wybuchowego. Do niebezpiecznego incydentu doszło w nocy z 10 na 11 listopada na terenie gminy Stara Kamienica. Jak ustalili śledczy, mężczyzna pozostawił na drodze dojazdowej do jednej z posesji kartonowe pudełko niecałe 10 metrów od domu mieszkalnego. W środku znajdował się skonstruowany przez niego prymitywny ładunek wybuchowy. Po podpaleniu doszło do eksplozji, która, według ustaleń policjantów, mogła sprowadzić realne zagrożenie dla życia i zdrowia wielu osób oraz doprowadzić do poważnych strat materialnych. Na szczęście nikt nie został ranny, jednak potencjalne skutki takiego działania mogłyby być tragiczne. Informacja o wybuchu natychmiast trafiła do policji, która rozpoczęła intensywne czynności operacyjne. Dzięki szybkiemu ustaleniu tropów zaledwie kilka godzin później funkcjonariusze zatrzymali podejrzanego. Mężczyzna został przewieziony do policyjnego aresztu. Podczas dalszych działań policjanci zabezpieczyli materiał dowodowy pozwalający przedstawić zarzuty związane z wytworzeniem i posiadaniem ładunku wybuchowego oraz sprowadzeniem bezpośredniego zagrożenia dla ludzi i mienia. 12 listopada 36-latek został doprowadzony do prokuratury rejonowej w Jeleniej Górze, gdzie usłyszał formalne zarzuty. Za tego typu przestępstwo grozi kara do 8 lat pozbawienia wolności. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz subskrypcji kanału.